Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer, a w dzisiejszym odcinku bohaterami w sumie wszystkimi będą takie te urządzenia, łącznie z panelem tutaj akurat firmy TallPower. Cały czas jeszcze gardło mi dokucza, będzie dużo cięć, bo gardło wysiada. Przyszedł sezon, znowu jest już, można powiedzieć, wiosna i praktycznie 90% zapytań jest znowu to samo. Waldku, słuchaj, mam przyczepę kempingową, co kupić? No i jak wiecie, ja w mojej przyczepie kempingowej zrobiłem panel, bo to trzeba zamontować, nieelastyczny. Nieelastyczny. Fajne są panele właśnie te takie rozkładane, ale ich ceny osiągają kosmos. W każdym razie właśnie tego typu urządzenia, takie prąd w wiaderku, wszystko mające, według mnie do przyczepy będą idealne, a co więcej, będziecie mieli wtedy niezależne zastępcze źródło zasilania dla domu, czy mieszkania nawet. Nie wszyscy, którzy mają przyczepy kempingowe, mają domy, tak, podwórka i tak dalej. Ja wiem, że jest dużo ludzi, którzy mają przyczepy kempingowe, ale mieszkają w mieszkaniach. Wtedy wyobraźcie sobie właśnie takie urządzonko, możecie sobie przynieść, naładować. To urządzonko jest dużo lżejsze niż Fossibot, ale Fossibot ma większą właśnie baterię. TallPower również u mnie występowało. Wszystkie te urządzenia są dostępne na stronie Geekbuying. Sklep jest przeze mnie przetestowany, wiele razy kupowałem, link jest w opisie. I również od Geekbuying specjalnie dla Was otrzymałem 3 głośniki, więc również je wśród Was oglądających ten odcinek rozlosuję. I jak zwykle tam trzeba będzie coś zrobić, co będzie podczas trwania tego nagrania. Albo napis, albo jakiś komunikat przedstawiony. Dostałem tutaj w tej chwili do testów Ampace, nie wiem jak to czytać, czy bardziej po angielsku, model 1500, bo ma około 1500 Wh dostępnej energii. Oczywiście, jak wiecie, będę to sprawdzał, czy faktycznie tyle ma. Tam jest na tyle fajnie tutaj w tym, że moc tego urządzenia jest 2,4 kW, czyli tak samo jak w Fossibocie. Ampace jest taki, jak ja chciałem, czyli musi mieć coś powyżej 2 kW, żeby było funkcjonalne w przyczepie czy w domu, żebyśmy mogli podłączyć czajnik, pralkę, urządzenia, które potrzebują dużej mocy, a nie do końca są prądożerne. Czyli spokojnie, jak wiemy z poprzednich moich odcinków o Fossibocie i TallPower, takim samym urządzonku jak to, wiecie, że pralka zużywa zaledwie 0,8 kWh na cały cykl prania 40-stopniowego, więc, a dopiero przy 65 stopniach dopiero około 1,5 kWh na to wypranie. Więc Tutaj w tym obudowie jest właśnie wymyślone tak, że jest urządzenie, które ma 1,5 kWh pojemności. Można chwilowo 4800 W je sobie obciążyć, a 2400 W można ciągnąć non-stop, dopóki się oczywiście nie rozładuje ta bateria, ale również tutaj mamy możliwość podłączenia dodatkowej zewnętrznej baterii, czego już oczywiście brakuje w Fossibocie czy TallPower. Ja obecnie używam Fossibota jako takiego mojego głównego, że tak powiem, narzędzia i powiem Wam, że świetnie się sprawuje. Ma to urządzenie już aplikację, ma taki ambient light, właśnie takie oświetlenie. Ja nawet myślałem, że po prostu chodzi o to, żeby to światełko słabiej świeciło. A tutaj wymyślili właśnie LEDy w tym miejscu, żeby tworzyło taki nastrojowy, delikatną poświatę oświetlenia. W tej chwili właśnie się ładuje z tego Fossibota, nie osiąga więcej niż 1400 W, a ponoć miało dojechać nawet do 2,4 kW i skrócić czas ładowania do godziny. Andes 1500 i to jest prąd w wiaderku. Tutaj w komplecie jest jakaś taka informacja, karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, jakaś torebka z kablami. Oglądajcie ten film uważnie, bo do wygrania w tym odcinku, do rozlosowania z tego odcinka będą trzy takie głośniki podarowane przez Geekbuying dla Was specjalnie. Jakieś wodoodporne, tych akurat nie testowałem głośniczków, są fabrycznie zapakowane, więc nie będę ich otwierał, żebyście dostali nóweczki. Na przedniej ściance mamy włącznik światła, mamy włącznik główny. Jak widać, już się coś tam wyświetla. Mamy 4 wyjścia 18-watowe USB typu A, 100-watowe Power Delivery i drugie 100-watowe. Tutaj jest złącze zapalniczki i dwa złącza takie typu osiowego. Na tylnej ściance są widoczne 4 gniazda wyjściowe z włącznikiem i tu na dole ładowanie z zapalniczki samochodowej lub też z panela i 230 V. Tutaj na lewej ściance, patrząc od przodu, jest ekstra battery port. Tu jest do podłączenia kolejnych baterii. I jeszcze jest aplikacja. Tu jest jakby taka jeszcze gumka do tego, żeby to prawdopodobnie leżało sobie tak. Od dołu jest tylko tabliczka. Czyli to jest Andes 1500, pojemność 1462 Wh, możliwość zasilania z 230 maksymalnie 2200 W.
Czyli to jest zdecydowanie więcej niż tutaj ten obecny na przykład Fossibot. No i tutaj wszystkie wejścia, wyjścia. Maksymalnie 4800 watów chwilowego. Czyli tutaj jedynie co, to brak jest kabelka do podłączenia paneli od razu. Jest tylko kabel 230 i ten do zapalniczki. I oczywiście można też pod niego tu panele podłączyć, ale to kombinować trzeba. Słuchajcie, więc najpierw, jeżeli mamy tego Fossibota, którego używam na co dzień, to najpierw sprawdzimy, bo na 25% naładowania tylko, więc sprawdzimy, jak się to będzie ładowało z zapalniczki. 100 watów, wejście, 11 godzin, że się będzie ładować do pełna. Na Fossibocie pokazuje tutaj 105 watów, nie wiem na ile widzicie, a tutaj pokazuje 103, 102, 101, więc jest powiedzmy ok. 11 godzin będzie się ładowało przy takich parametrach. Dobra, słuchajcie, no zobaczymy, jeszcze mam tutaj akurat od TallPower, więc zobaczymy, jakie tam są akcesoria. Tu mam akurat panel od TallPower 200-watowy, ale chodzi o to, że właśnie przy takim panelu solarnym są zazwyczaj właśnie różne końcóweczki. I tu między innymi jest coś takiego, że się kończy zwykłymi MC4. Natomiast tu z MC4 jest praktycznie na dowolne przejście, więc jak sobie kupicie taki tego typu panel, one są niestety drogie, ale można jak najbardziej podłączyć normalne. Teraz jest zatem podłączony taki panel. Słońce nie jest jakieś bardzo mocne, jeszcze tutaj cień pada. Jest dopiero marzec, ale zobaczcie, 100 watów prawie leci z tego 200-watowego panela, więc i tak nieźle. Więc można to urządzenie zasilać dowolnie. Przypominam o konkursie. Za oglądanie tego odcinka będzie losowanie trzech takich głośników od Geekbuying. I na Geekbuying też możecie zakupić tutaj to urządzonko, Fossibot i TallPower oczywiście też jest to wszystko. Tutaj oczywiście też możemy zobaczyć dzięki Fossibotowi, jak będzie się ładowało z 230, czyli pełną mocą powinno iść.
Moc zwiększyła się do 814 W. Dziewiąta strona. Tu bez problemu. No i niestety trzeba założyć konto. Oj, jak mi się to nie podoba. 7, 1, 3, 2, 30. PIN code on screen. Zobaczcie, 94 tu się pojawiło. <clears throat> Dzięki temu możemy tutaj połączyć. Tutaj nigdzie nie połączymy tego do Wi-Fi, bo się nie da. A jak to pominąć? Aha, no dobrze, wyszedłem. I teraz tu niby można zmienić moc ładowania, więc zobaczymy. Tutaj A-Boost to się nazywa. Wi-Fi nie mamy tutaj. Dobra, wezmę, zrobię on. O, można sobie nawet zawęzić pracę baterii. Ok. O, i już AC wzrosło. 1300. Czyli nic więcej nie ma. 1300 na maksa moc w tej chwili, jaka się wycisnęła. Odłączymy panel jak tak. Pamiętajcie, że z niskim napięciem możemy odłączać śmiało panel. 1400 watów poszło, idzie cały czas. Czyli tak jakby więcej nie chciało. No to jest daleko jeszcze do tych On niby sam wykrywa też spadki napięcia i niby nie obciąża dalej, jest taki inteligentny. Fossibot nie ma tego, ale Fossibot ma za to fajne pokrętełko, gdzie sami możemy wybrać moc ładowania. 1400 W, więcej nie chcę iść tutaj z tego Fossibota. Więc 2 dni później, bo po poniedziałkowym live'ie całkowicie straciłem głos, ale chcę Wam dalej przetestować to urządzenie, więc podłączyłem już tutaj licznik, ten standardowy, który zawsze używam do testów. Jest tutaj nagrzewnica 2 kW, czyli 700 W na jedynce i 1300 się dołącza później. Tak powinno mniej więcej to być. I teraz jak ten test będzie polegał? On będzie polegał na tym, że włączymy to urządzenie i będziemy te 2 kW obciążać i zobaczymy, ile energii z tego wyciągniemy, a później procedura naładowania z powrotem urządzenia. O, przy okazji ten ambient light sobie możecie, mignęło tutaj na momencik. Wszystko się z telefonu włącza, wyłącza. Mamy 100% naładowania. Tam można sobie w aplikacji zmienić ten procent naładowania. Tutaj mamy AC podłączone. Włączam tylko AC. Jest zielone światełko. Fajnie, że są światełka. Włączył się licznik. 7324, ten ogólny. No to włączam od razu ogrzewanie na dwójeczkę i zobaczymy, ile mocy tutaj pokażę. 1885. No to przy takim obciążeniu pokazuje, że będzie działał 34 minuty. To zapuścimy tu timelapsa. Robienie oczywiście takiego testu, gdzie urządzenie jest już wcześniej naładowane, a później rozładowywane i później będzie ładowane, zrobi większą troszkę różnicę, bo powinno być naładowane, powinno podłączyć obciążenie i właśnie rozładowywane dopiero później, a ten test u mnie zawsze jest robiony odwrotnie. Chodzi o to, że może się troszeczkę rozjechać. A przy okazji zrobiło się tu bardzo ciepło w tym pomieszczeniu, więc chcę Wam pokazać temperaturę. Już jest 22,8, a temperatura w pomieszczeniu doszła do 24,1 stopnia Celsjusza w tak krótkim czasie. No to teraz przełączamy to. Odłączam ten termowentylator. To podłączam do zasilania. 7446, taki będzie startowy tego licznika, a jednocześnie końcowy poboru. Czyli kabel zasilający podłączam z tyłu.
I tutaj się zaświeciło. I teraz się będzie ładował. Jak widać, ładuje się mocą 2131. I niby, że będzie się 43 minuty, 42 ładował. 12:47 jest, ale to nie chodzi o czas nawet ładowania, tylko ile tych kilowatogodzin pobierze, tych watogodzin, a ile faktycznie było do wykorzystania. No. Ambilight, Ambient Light, nie wiem, jak to można z aplikacji wyłączyć, ale tak to sobie miga. Mamy 100%. Wiadomo, zbytnio czas mnie nie interesuje, chociaż troszkę się to wszystko przedłużało, ale to, co jest najważniejsze, to oczywiście wskazanie licznika 76,00. Czyli takie podsumowanie jeszcze nagrywam. Czyli wyszło, że do naładowania potrzebował zużyć 1,54 kWh, a wyciągnęliśmy, pobierając prawie 1900 watów około, na przybliżeniu, wyciągnęliśmy z niego 1,22 kWh. Czyli na moje sprawność tego urządzenia wynosi około 79%, czyli proces ładowanie, rozładowanie przy takim konkretnym obciążeniu, tak? Bo przy większym obciążeniu może się to zmienić, przy mniejszym może się to zmienić i być mniej lub więcej. Zawsze o tym przypominam. Podsumowując, jeżeli chodzi o to urządzenie, do plusów na pewno należy ten Ambient Light, sterowanie przez Bluetooth bądź nawet po Wi-Fi. Jeżeli macie zasięg sieci, wtedy konfigurujecie to po Wi-Fi i sobie działa. Fajna, kompaktowa obudowa i z plusów jeszcze ogromnych oczywiście możliwość dołączania zewnętrznej baterii dodatkowej, Extra Battery Port, przez Extra Battery Port i to jest na pewno zaleta, bo możemy sobie kupić takie urządzonko, ta moc wystarcza naprawdę do wszystkiego, a później ewentualnie sobie już właśnie zwiększamy tylko pojemność baterii. Więc takie urządzenie jest gotowym urządzeniem, wszystko mającym, które Wam się świetnie sprawdzi w przyczepie kempingowej. I jak ja patrzę na niektóre filmy w internecie, gdzie tych kabli jest miliony, po prostu setki tysięcy, pomotane, tu to z tego, to z tego, to z tego, to teraz sobie wyobraźcie, że sobie podłączacie z zewnętrznego gniazdka, tylko doprowadzacie do tego z tyłu zasilanie Do tego doprowadzacie zasilanie z paneli, do tego sobie doprowadzacie zasilanie z przewodu z haka, żeby też się to ładowało podczas jazdy samochodem, kiedy już będzie z alternatora na przykład, tak żeby też było to doładowywane. I sobie podłączacie tutaj przyczepę kempingową. To jest właśnie gotowe już rozwiązanie. Nie potrzeba żadnych regulatorów ładowania, jakichś tam innych cudów na kiju. Jedynie co to, no niby tutaj jest właśnie tak zrobione, że ta moc ładowania jest dynamiczna i w zależności od tego, jak napięcie w gniazdku spada, to to ładowanie też spada. To uważam akurat za minus, że nie ma pokrętła albo przełącznika, który by po prostu zmniejszało tą moc ładowania na pokrętle, tak jak jest to na chociażby Fossibocie czy TallPower. Gdzieś tam na działki, na cokolwiek, to urządzonko świetnie się sprawdza, link jest w opisie. Oczywiście właśnie według mnie cały czas wygrywa TallPower Fossibot, jeżeli chodzi o funkcjonalności. Natomiast to jest na pewno świetna alternatywa do tego sprzętu, który już pokazywałem, więc macie do wyboru do koloru. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.